Już tu są, na miejscu, zgodnie z zaleceniami. Taka knajpa jest na tym. Informacja, żeby nie tankować na tym ostatnim, co to było? Orlenie? Przed wyjazdem, bo <laughs> benzyna jest droższa niż tutaj w Berlinie. Także po prostu goście golą. A jak są pazerni, to nikt nie zarabiają nic. O, pływają łódki, ale mam nadzieję, że zaraz będą mega hamburgery.
Nie mogę do ciebie zadzwonić, panie kolego.
A co ci pisze?
Ja ci pokażę. Trzymaj.
O, 39 only.
Trochę mi coś po...
No i co jest?
Tak, ale...
Plus 49, 151 only.
Tak, ale z plus 49, samo 151 nie nada.
Dobra, czekajcie, bo tu jest menu, które...
A ten co ja dzwoniłem się wyświetliło?
Ty zadzwonisz na inny numer.
A masz go ze sobą?
Mam gdzieś tam w tym, bo tutaj sobie włożyłem kartę. A, kartę germańską nabyłem sobie Lebara na Allegro, także jakby ktoś sobie jechał, to można na Allegro kupić Lebara. Taką kartę. Dzwoni tam u mnie.
Dobra.
I taka karta Lebara za małe pieniądze jest, można sobie...
Marcin. Marcin 2. Jaki numer, jakby coś?
Czekaj, że niech nagram. No gadasz i gadasz jak jakiś nienormalny.
No
Halten klapę. Polniszesz fajne, naprawdę.
Nie wiedziałem, że tak.
Giant Burgers, proszę bardzo. To jest to, co mnie interesowało w tej knajpie. A jeszcze Monster Burgers. Ja pierdzielę. Już chyba Monster wezmę.
Ale to się w limicie nie zmieścisz.
Limit tu nie obowiązuje.
To jest po angielsku.
Limit obowiązuje tylko do granicy, kurna, RP. Poza granicą RP jest automatycznie anulowany.
Ale wpisałeś coś...
Mówiłem, że będzie fajna knajpa?
Mówiłem gdzieś Elkę.
Ale wyłączyłeś sobie Wi-Fi?
Proszę, rozdarty. Ja ci sprawdzę, czy frytka dobra.
Ja pier... Zjedz to wszystko sobie.
Kotlet chicken.
Ale to nie ma
To są dobre niemieckie hamburgery.
odniesienia, to jest półlitrowe piwo.
Poczekaj, na tle telefonu. Masz fantazję jednak.
Czekam na wasze. Nie no, <clears throat> za tydzień tu muszę zostać. Jak ja mam... Nie, to się tego nie da zjeść. Powiem wam, <clears throat> że patrzcie, jak wygląda mizernie ten widelec w porównaniu do tego hamburgera. Kolega mi tu podpowiada, że w CV można wpisać raz zjadłem jako osiągnięcie. Nie, <clears throat> myślę, że raz.
No ile oczywiście przeżyjesz to zjadanie.
O, są i wasze, patrzcie, patrzcie, patrzcie. No, tutaj to umiał nakarmić człowieka. <clears throat> Naruszyłem delikatnie konstrukcję, ale to już chyba niedługo będzie koniec moich możliwości. Rozdarty też tak przycwaniakował i co?
Tak, ja to nie chciałem wersję.
Ale tu proszę bardzo. Tu sobie <clears throat> półlitrowy kufelek, żeby było wiadomo. Koledzy dają radę, no. Trzymam kciuki. Mam nadzieję, że są jakieś nagrody.
Ja pierdykam, no nie mogę w to uwierzyć. Tak, może jeszcze informacyjnie, 24 euro to kosztuje. <clears throat> Ciekaw jestem, jakie za 24... A, już nie będę komentował. Po prostu to była monstrualna. Jak będziecie przychodzili do tego fajnego miejsca, które wam pokazywałem, nie wiem, jak on się tam nazywa. O, Rode XXL, młody tu reklamuje. To jak będziecie brali takiego hamburgera, to na 4 osoby. Bo jeszcze kapelutki zostały. Ja nawet nie zjadłem pierwszego piętra. <laughs> A ten pan, no z 3 kotlecików nie dał radę. Amatorka, no a szkoda, że się tyle zmarnuje, no przysięgam. Ale pierwsza knajpa, gdzie wyglądało na tym, na zdjęciu, że będzie mniejsze, nie? A tu dostałeś jeszcze 2 razy większe niż to, co na zdjęciu. Niebywała sprawa.
No musielibyśmy przy tym całą noc siedzieć.
Ja się mogę usprawiedliwić. Zjadłbym to, gdybym mógł się napić piwa, ale że prowadzę wóz, to niestety.
Drabiniasty.
Jeszcze ten wyśmienity bekon, który sobie dodatkowo zamówiłem, zostaje. Zanim dojdziemy. <clears throat> To jest jeden mankament. No wszystko by było fajnie, ale nie dodali frytek. Ale patrzcie, jak tu rzeźnicy dają radę. Patrz, ten już prawie wykończył.
Rzeźnik z PKS.
I tamten kurna rzeźnik. Ja pierdzielę. Ja tu wyszłem jak miętka faja ostatnia. No i młody. Nikomu tutaj... Tak zwany rozdarty, żebyście wiedzieli, kogo szukać, żeby mu tutaj napisać, że się nie spisał. Tu jest zawodnik, chce się pod... No nie, samo mięsko, mówię ci. Już zostaw bułkę, samo mięsko bez sałaty.
No dobrze, jeszcze samo mięso.
Jeszcze jeden. Ale tu patrz, dzielnie, dzielnie walczy, naprawdę. Jakiś competition się przydało. Patrzcie, jednak się ujął honorem. Powiedział, że nie odpuści i proszę bardzo. Poszło całe. Miętowy opłatek podać? Strzeżcie się tego. Chociaż, <clears throat> jak wszyscy stwierdzili, pomimo tego, że burgery były ogromne i wyglądały na bardziej do fotografowania, to były całkiem smaczne, nie? I mięso było dobre, i bekon dobrze przyrządzony, i sosiku dużo, no korze przerost, no po prostu
Dokładnie.
Mamy na teresie.
ilości. Zdecydowanie.
Dla wycieczki było.
Tak, dla wycieczki, no trzeba było od czegoś grubego rozpocząć. Mam nadzieję, że następne atrakcje nie będą aż takie dramatyczne.
Kalibomba?
Dobra, mam jeszcze rachunek z tej wielkiej hamburgerowni. Mieszkamy w cudownym hotelu, mamy zarąbiście fajny telewizor i piętrowe łóżka. Ale takie są, jak są targi w Berlinie, to się nic lepszego nie znajdzie, a poza tym tu jest tanio. Słuchajcie, 85 eurasków. Ten, co młody jadł, rozdarty, sznycel 12,90, te dwa cheeseburgery bekonowe, co jedli kompadres moi, 16,90, mój mega wielki skurwenson, druple Whopper, 25 eurosków. Wziąłem, był droższy, był ekstra bekon, nie wiem po co. Cola light moja, o, żeby było, tamci sobie zjedli kurna po browarku. No i tamten herbatę wypił za złoty 60. Razem 84 za 16 kg żarcia i dwa chleby.